Cześć. Odpuszczenie. Kiedy przestaniemy słuchać innych, a zaczniemy sami sprawdzać, może się okazać, że to, co nam mówiono, było błędne. Kiedy przestaniemy iść za jakimś schematem, może okazać się, że żyje nam się lepiej, lżej i jesteśmy szczęśliwsi, gdyż żyjemy w zgodzie ze sobą, a nie, bo wszyscy tak żyją i tak trzeba. Kiedy zaczniemy słuchać siebie i robić to, na co my mamy ochotę, może okazać się, że nasze życie jest pełne ciekawych doświadczeń i jesteśmy usatysfakcjonowani i spełnieni. Kiedy porzucimy programy, przekonania, schematy, to zaczniemy tworzyć własną rzeczywistość na własnych zasadach, która będzie dla nas odpowiednia. Kiedy będziemy otaczać się ludźmi, z którymi chcemy spędzać czas, prowadzić rozmowy, starać się, nasze relacje będą trwalsze i wartościowsze, a nie tylko dlatego, byleby były, bo tak wypada. Kiedy wyzbędziemy się lęku i strachu, który nam wpojono i pozwolimy sobie na emocje, zaprzyjaźnimy się z nimi, zaakceptujemy takie, jakie są i nauczymy się je przeżywać, okaże się, że każda z nich jest potrzebna i daje nam znać o tym, co się z nami dzieje, czego potrzebujemy oraz co woła o uwagę. Dzięki świadomemu podejściu będzie nam łatwiej sobie z nimi radzić i nimi zarządzać. To nie jest praca na dzień czy dwa. To praca przez całe życie. W końcu, rodząc się, był już na ciebie plan, w który tylko cię włożono. Imię, zachowanie, wyznanie, przekonania. To nie ty. To suma tego, co cię otaczało, kto cię otaczał i co ci się przytrafiło.
Czy jednak jest to zgodne z Tobą? Czy życie, które prowadzisz, jest tym, które sobie wymarzyłaś? Czy postępowanie jest zgodne z Tobą? Czy z tym, czego szukają inni? Pierwszy krok jest najtrudniejszy, gdyż musimy wyjść z tego, co znane, ze strefy komfortu. Wymaga to odwagi i determinacji. Jednak z biegiem czasu okazuje się, że to Ty jesteś kreatorem, a to, co Ci mówiono, to tylko program, według którego inni chcieli, abyś żyła. Życie jest fajniejsze, ciekawsze i bardziej satysfakcjonujące, kiedy odpuścisz to i zaczniesz żyć poza granicami tego, co ci wpojono. Żyć na własnych zasadach. Jesteś tego warta. Jesteś piękną i silną kobietą. Uwierz w siebie, a będą działy się cuda, które będziesz widziała i czuła. Wierzę w Ciebie i życzę Tobie jak najlepiej.